Dla dorosłych w Grabowie według projektu wniesionego przez Zarząd Powiatu. Pana dyrektora Zalewskiego proszę o zabranie głosu w tym temacie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Liceum Ogólnokształcące dla Dorosłych w Grabowie powstało w dniu pierwszego września dwa tysiące trzynastego roku z przekształcenia Technikum dla Dorosłych w Grabowie i to było podyktowane treścią artykułu ósmego ustęp pierwszy punkt szósty ustawy z dnia dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku o zmianie ustawy o systemie oświaty oraz niektórych innych ustaw. Od pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku nie prowadzi się rekrutacji do klasy pierwszej technikum dla dorosłych. Od pierwszego września dwa tysiące trzynastego roku nie ma naboru do tej utworzonej szkoły, czyli do Liceum Ogólnokształcącego dla dorosłych. W tym roku szkolnym w tej szkole pozostała tylko ostatnia czwarta klasa technikum, która kształci w zawodzie technik rolnik. Uczniowie klasy czwartej technikum, którzy nie ukończą tej klasy, jeżeli tak się zdarzy, będą mogli kontynuować naukę w drugim Liceum Ogólnokształcącym dla Dorosłych imieniem kardynała Stefana Wyszyńskiego w Kolnie w Zespole Szkół Technicznych w Kolnie. Dziękuję, jeśli są pytania.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym temacie. Czy ktoś z pań i panów radnych chce zabrać głos?
Omówione na komisjach.
Pan starosta, proszę bardzo.
Ja chciałem zabrać głos, bo pochodzę z tej, tej gminy i jestem radnym wybranym z, z terenu gminy Grabowo i to może po prostu boję się podnosić rękę za likwidacją szkoły w Grabowie, bo chciałbym tworzyć na, na terenie tej gminy szkoły, a nie likwidować. Natomiast trzeba powiedzieć, że przepisy prawa wymusiły taką zmianę drastyczną. No, poprzednia rada i zarząd już podjęły uchwałę o, o zamiarze likwidacji. Jest to spowodowane przede wszystkim zmianą e, prawa oświatowego, która uniemożliwia w takim liceum czy takiej placówce jak Grabowo uzyskiwanie uprawnień e, tych uczestników do przejmowania gospodarstwa rolnego. Te, trzeba powiedzieć, że ta szkoła była rentowna. Dzięki temu, że gmina Grabowo no, nie obciążała za bardzo za kosztami powiatu kolneńskiego, za, za wynajem tam pomieszczeń. Wszystko to dobrze funkcjonowało. Zostało to przerwane, bo ktoś na górze wymyślił takie przepisy, że teraz to trzeba oprócz takiego liceum robić jeszcze kursy kwalifikacyjne. I w Grabowie takich kursów kwalifikacyjnych nie można przeprowadzić, w związku z tym zdaje się, że Marianowo i Wojewodin, zdaje się, czy Niećkowo najbliżej to robią. I nie ma co ukrywać, uczeń, który jedzie tam do Marianowa, od razu robi taki kurs, nie przyjedzie do Grabowa, a później drugi raz nie będzie jeździł na kurs kwalifikacyjny do, do Marianowa. I szkoda, że to po prostu tak te przepisy zmieniono, ale niestety śmiercią naturalną ta szkoła po prostu przestała istnieć, bo brakuje uczestników. Dziękuję.
Dziękuję.